Hejka, dzisiaj zagram z moją koleżanką Hanią
Hejo!
w Evade i już trochę się gra zaczęła, mnie jakiś Mercedes właśnie goni. A ona dopiero co dołączyła, bo jej się trochę zaciął internet.
<laughs> Nawet bardzo.
Mhm.
Co to za jakiś noob?
Po prostu uciekaj przed jakimiś śmiesznymi zdjęciami.
Aha.
Bo ona gra w to pierwszy raz, ja trzeci.
No i nie wiem dokładnie, o co chodzi, ale mi już wytłumaczyła trochę Sandra.
Mhm. Uciekasz przed śmiesznymi memami. No mnie dzisiaj z rana gonił jeszcze Six Seven.
No. Nie.
Poczekaj, gdzie jesteś tak mniej więcej?
Nie wiem, bo mnie coś... No dobra, jakaś baba mnie wzięła. A jakaś mnie uratowała.
No.
To można się doratować?
No da się, za free się da.
Mm. Dobra, bo właśnie jakiś ludzik mnie zjadł czarny.
Bo widzę jakąś babkę, ale ktoś ją już wziął.
Mhm.
Dobra. Coś się tu dzieje, dzieje się. Każda runda trwa 3 minuty.
No, dzieje się dużo tutaj. O nie, widzę jakiś samochód.
Gdzie ty jesteś? No to uciekaj przed tym samochodem. I gdzie ty jesteś, babo? Ja cię ciągle szukam.
No nie wiem, ja też cię szukam. No właśnie mnie auto goni.
No to uciekaj przed autem, bo auto złe.
<laughs> No, czemu akurat auto? No nie wiem, czy to jest mem auto.
No może jakiś mem powstał z auta.
No.
Ale w ogóle... Gdzie ty jesteś? Ja cię szukam, dobra.
Nie wiem.
O, widzę cię, widzę, bo jak cię auto goni, to ja cię chyba widzę. A nie, cię już auto nie goni, bo goni kogoś innego.
No.
O, widzę cię, widzę! Tu jestem, tu!
Gdzie? No elo, tylko że ja mam jakąś kamerkę na pierwszą osobę, no.
Elo. Pa, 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 pa. Dance!
Na pierwszą osobę.
No to musisz sobie oddalić kamerkę tylko.
Nie, właśnie to nie było.
Bo wyłącz pierwszą osobę, ale dobrze ci tak jest.
Nie. Właśnie nie.
No prawie się. Łopa, ale skoczyłam.
O, mam.
I sobie jest kolejna runda. To trochę się przycięło.
Mhm.
Ja biegam w kółko. Czekaj, gdzie jest góra?
A ja nie. O, elo.
Elo? Mina?
Gdzie ja mam biec?
Dobra, chodź za mną.
Dobra.
Jakaś mina.
Dobra, widzowie, jest kolejna mapa, jakby co ja się ukryłam na dachu. O nie, krab tu idzie, krab tu idzie, krab tu idzie jakiś. Ze SpongeBoba ten.
O nie. Rozwalił mnie jakieś jajko mnie rozwaliło. Czy tam...
Poczekaj, ja ten biegnę. Gdzie jesteś, powiedz.
Czy nie, jakaś baba mnie już ratuje.
Taki. Jestem Spidermanem, skaczę po dachach.
No właśnie ja też ciągle biegam i nie patrzę za siebie, bo na przykład biegnę, po prostu biegnę, biegnę, aż właśnie coś...
Ale ja mam taki tryb, widzę, wiem jaki taki tryb, jak klikam R, no to widzę, czy coś za mną biegnie.
Za mną chyba coś biegnie.
Ha?
Za mną chyba biegnie jajco, a nie, nie biegnie jajco. O, jakieś pierniczki tu można zbierać.
Ej, dobra!
O, jakaś baba.
Babo, przypomniałaś mi o mojej latarce, którą ja mam i mogę oświetlać pomieszczenie. O, krab, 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 nie, krab mnie goni, krab mnie goni.
Ej, dobra.
Krab mnie goni, krab mnie goni.
Ej, dobra, wszyscy uciekają z tamtej strony, więc ja też uciekam. No fajnie, mam taką.
<laughs>
Normalna, piękna latareczka. Okej, nie.
Nie, mnie, mnie, proszę, mnie, mnie, mnie. O, dzięki.
Śledzę ją.
Dobra, udało się.
Aha, przetrwałam tylko minut 17. Serio? Mam pioseneczka. Tu, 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 tu.
Jaki skill, pa, jaki skill, pa, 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 pa. Uj! To ja gram w trzeci raz, a zachowuję się, jakbym grała w to z jakieś 80. Dobra, mamy parowy happy.
Co?
A, czyli gonią jakieś takie ciasteczka śmieszne. Boże, to wygląda jak z tego, z Digital Circus.
Aha.
Czemu to tak wygląda? To wygląda jak ten, no, jak to się nazywało? Jak ten z Digital Circus, no jak to się nazywał? Jak on się nazywał?
Jaka żaba.
A teraz opowiem ci ciekawostkę o Digital Circus. Wiesz, że tak naprawdę Pomni miała być żabą?
Co?
No.
Co?
To!
Czemu żabą?
Dachu!
No, a ja czekam, jak ktoś mnie uleczy.
No ja też jestem zabita.
Szybko. Aha, przetrwałam bardzo dużo, bardzo długo przetrwałam.
Ile?
Chyba 16 sekund.
Dziadku.
Ile ten film już trwa? Nie wiem, 10 minut może?
19.
O.
Ale i tak się przytnie. Przytnie się.
Aha. To jest chyba moja ulubiona mapa.
W ogóle widzowie, cieszycie się z przerwy świątecznej?
Ja. Czekaj. Tak mówisz do widzów. Ja też się, ale mogę ja odpowiedzieć też?
Tak, tak możesz.
No ty, no nie, serio, tu jest znak 66.
Czemu?
Ej, czemu nie?
Biegnę, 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 uratuję cię, uratuję cię, uratuję, uratuję, uratuję. Chodź tu! A jeszcze przejdźmy do pytania. Cieszycie się z przerwy świątecznej, bo ja, uwaga, uwaga, nie.
Aha.
Nie no, żartuję, cieszę się. Cieszę się i to bardzo się.
Znaczy, czyli idziesz do szkoły jutro.
No idę. <laughs> Nie.
Mała przerwa na...
Teraz wstawaj, wstawaj, nie udawaj. O, widzisz, wstałaś, wstałaś, udawałaś. No co?
Mała przerwa na sokobąs.
No jakieś ne... No nie, zabiłam. Ej, uratujesz mnie? Oj.
Nie znam się na tej grze.
Dobra. No.
Serio, to jest wszędzie 66. A nie 67, no.
Ja sobie na sianie stoję i nie wiem, co się dzieje tam.
<laughs>
Goni, goni, goni. No spokojnie sobie na sianie stałam, a ktoś mnie musiał akurat zobaczyć.
Dobra.
A ja rzuciłam tego typa, ja teraz na tobie się tylko.
Aha.
Gdzie ty jesteś?
Widziałam cię tam. Łyta mnie goni.
Dobra, to na tyle, bye!
Takie. Pa, pa.